Cudowny Meksyk. Flaga Meksyku ma orła w białym tle z lewej strony. Jest kolor zielony, a z prawej czerwony. Prezydentem Meksyku, Meksyku jest Claudia Sheinbaum. Meksyk podpisał deklarację szesnastego września tysiąc osiemset dziesiątego roku, a uznano go dopiero dwudziestego czwartego września tysiąc osiemset dwudziestego pierwszego roku. Powierzchnia Meksyku to milion dziewięćset siedemdziesiąt trzy kilometry kwadratowe. W Meksyku można spotkać wiele cudownych miejsc. Jednym z nich jest pomnik Anioła Niepodległości, wykonanego ze dwudziestu czterech kwadratowego złota i waży siedem ton. Powstał w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku z okazji setnej rocznicy rozpoczęcia meksykańskiej wojny z Hiszpanami. Kolejnym zabytkiem jest Chichen Itza, czyli prekolumbijskie miasto złożone przez Majów na półwyspie Yucatan od czwartego do od czwartego do szóstego wieku. Zachowane zabytki i w jego części, w jego częściach południowej i zachodniej są związane z wczesną kulturą Majów, natomiast część północna inna atrakcją Meksyku jest Bazylika Matki Boskiej w Guadalupe, rzymskokatolicki kościół, Bazylika Mniejsza i Narodowe Sanktuarium Meksyku, położone w północnej części miasta Meksyk. Świątynia została zbudowana niedaleko wzgórza Tepeyac, gdzie, jak głoszą przekazy, Matka Boska Guadalupe objawiła się świętemu Janowi Diego Quahadinowi. Meksyk jest bardzo znany z potraw. Jedna z najbardziej znanych to taco składa się ono z poważnie z tortilli, tradycyjnie i najczęściej siekanego mięsa, najczęściej z dodatkiem warzyw, szczególnego, szczególnie z fasolą, w której w Meksyku jest, jest aż dwadzieścia odmian. Burrito lub taco de harmina, potrawa pochodząca z Meksyku w kuchni Tex-Mex, składająca się z pszennej pszenicy, która zawinięta wokół farszu. Ermidas to tradycyjne danie meksykańskie, które podlega zwijaniu tortilli farszem, a następnie pieczeniu w piekarniku. Farsz może składać się z mięsa, warzyw, sera, a tortilla często dodatkowo smaży się w oleju przed zwijaniem. Większość dań w Meksyku jest dodatkiem tortilli.
Guacamole, meksykański sos salsa, przyrządzany jest na bazie awokado. Guacamole swoje początki miał już w czasach azteckich. Oprócz awokado dodaje się także limonkę i sól. Poszczególne rodzaje guacamole mogą zawierać pomidory, paprykę chili, cebulę, kolendrę, czosnek i inne przyprawy, zazwyczaj podawane z przypieczonymi kawałkami tortilli, inaczej nachosami. Meksyk jest bardzo znany z celebrytów, lecz inaczej popularną osobą jest Eliza Gonzalez, czyli aktorka znana z filmów Baby Driver, gdzie grała Darling, w Godzilla kontra Kong, która wystąpiła Maya Simmons, a dodatkowo zagrała Szybcy i Wściekli, Hobbs i Shaw jako Madame M. Inna znana osobą, inną znaną osobą jest Salma Hayek, która zagrała w filmach takich jak Jeszcze większe dzieci, gdzie była Roxanne Hasefer, w Dom Gucci była Giuseppa Auriemma, a w Estremas Ajak.